Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj moja propozycja to rewelacyjna sałatka z ogórków. Ogórków przerośniętych, dużych ogórków i papryki w roli głównej. Sałatka jeszcze z kilkoma innymi dodatkami, z przyprawami. A jakie tutaj przyprawy daliśmy, jakie tutaj ogórki do tej sałatki użyłem? Zapraszam na film, wszystkiego się dowiecie, a uwierzcie mi, gra jest warta świeczki, bo sałatka później zimą jest tak pyszna, że będziecie się nią zajadać nawet samą bezpośrednio. Zapraszam na film. Proszę Państwa, już mam ogórki zerwane. Przełożyłem sobie do garka, bo jest naprawdę ich sporawo. I zaleję sobie tutaj wodą i tutaj w tym garku sobie je umyję. Ogórki musimy dobrze sobie opłukać, umyć z tego piasku, z tego wszystkiego, co tutaj mamy. I ogórki, jeżeli zrywaliśmy rano bądź wieczorem w nieupalny dzień, wystarczy, że pomoczymy sobie je 5-10 minut, albo nie będziemy musieli nawet ich moczyć w ogóle. No ja swoje ogórki zerwałem rano, była nawet rosa, więc ogórki też tylko dobrze umyję i pomoczę je dosłownie 5-10 minut. A później Wam pokażę, jakie ogórki tutaj weźmiemy do sałatki, bo proszę zobaczyć, mamy ładne, można powiedzieć standardowe i mamy takie duże, bo będziemy właśnie wybierać te takie duże, niewymiarowe, ale to wszystko zaraz Wam pokażę, jak tylko ogórki sobie przygotuję. Proszę bardzo, ogórki mam przygotowane, mam już wybrane. Wybrałem największe ogórki, jakie miałem i takie też niewymiarowe. I tych ogórków mam tutaj 2 kg i właśnie z takiej porcji będziemy dzisiaj robić. Co jeszcze do tych ogórków będziemy potrzebować? 2 kg ogórków i kilogram papryki. No mile widziana jest tutaj papryka na przykład dwukolorowa, żółta i czerwona, bo później sałatka naprawdę się reprezentuje rewelacyjnie. Paprykę też sobie już umyłem, ale zaczniemy od ogórków. Ogórki teraz będziemy musieli sobie pokroić w plasterki. Tutaj część od ogonka odkroimy sobie i teraz kroimy w plasterki. Plasterki kroimy nie za grube, ale też nie za cienkie. Moglibyśmy to zrobić na tarce, ale na tarce te plasterki wyjdą dość cienkie. A ja tutaj chciałbym do tej sałatki, żeby te plasterki były troszeczkę grubsze. Już Wam pokazuję. Ciężko mi powiedzieć, ale myślę, że około 3-4 mm ma taki plasterek. I tak teraz sobie kroimy wszystkie ogórki i wrzucamy sobie od razu do miski, w której będziemy je przetrzymywać. Ogórki, no jak widzicie, pokrojone. Odstawiam sobie na bok. I teraz papryka. Papryka już jest przygotowana. Wydrążyłem sobie nasionka. Usunąłem maksymalnie tutaj ile mogłem tej białej błonki. I teraz jak będziemy kroić paprykę? Paprykę najpierw sobie przekroję na pół. I teraz tak, jeżeli papryka jest dość duża, to tą połówkę przekrawamy sobie jeszcze na pół. I teraz kroimy sobie w takie paski około centymetr. Już Wam pokazuję mniej więcej, jak to u mnie wygląda. Proszę bardzo. W ten sposób kroimy sobie paprykę. Proszę bardzo, papryka dodana. I co tu jeszcze musimy dodać? No oczywiście nie może zabraknąć cebuli. Ja mam tutaj 3 cebule, ale cebule są takie naprawdę dość sporawe. Tyle cebuli tutaj minimum musimy dać. Cebulę przekroję sobie na pół. I teraz tą połówkę jeszcze raz na pół.
I kroimy sobie w takie, można powiedzieć, ćwiartki, plasterki, ćwiartki, nie za grube, ale też nie za cienkie. Mniej więcej, proszę zobaczyć, takiej grubości kroimy sobie cebulę. No i cebula też już pokrojona, dodana. I teraz co tutaj dodam? W pierwszej kolejności sól. Soli mam tutaj 50 gramów. Pieprzu. Pieprzu mam tutaj dwie płaskie łyżeczki. Oczywiście pieprz to jest tutaj kwestia indywidualna. No i teraz ważna przyprawa, słodka papryka. No tutaj do tych ogórków z papryką obowiązkowa i tej słodkiej papryki mam tutaj 3 czubate łyżki. Przepraszam, 3 czubate łyżeczki. Szklanka cukru, czyli około 250 ml, 200 ml oleju. I ostatni składnik, jaki tutaj dodam, to jest 200 ml octu spirytusowego 10%. No i teraz co musimy zrobić? Teraz musimy to wszystko ze sobą dobrze przemieszać. Tak, żeby tutaj wszystko nam się ładnie połączyło. Zwłaszcza ta sól musi tutaj dotrzeć do ogórków, bo teraz po przemieszaniu odstawimy sobie to w chłodne miejsce minimum 5 godzin. A najlepiej, optymalna opcja to po prostu jakbyśmy sobie to odstawili na noc. Zaczynamy takie ogórki robić wieczorem, a rano możemy sobie je skończyć. Proszę bardzo. Ja już mam wstępnie przemieszane. I jak odstawimy sobie to w chłodne miejsce, pamiętajmy, w miarę możliwości, chociaż 2-3 razy dobrze to przemieszajmy. Proszę bardzo, ogórki z papryką mam już tutaj zamknięte folią, tak żeby tutaj żadne owady mi się nie dostały. Wrócę do Was, jak ogórki odczekają swoje, ale pamiętajmy, pod koniec tego okresu oczekiwania przygotujmy już sobie słoiki. Proszę Państwa, 8 godzin tyle trzymałem to w chłodnym miejscu. Przemieszałem chyba to 3 razy. Proszę zobaczyć, ile tutaj soku nam wyszło. Możecie ją sobie teraz posmakować i możecie jeszcze sobie ewentualnie dodać ewentualnie soli, ewentualnie pieprzu, zanim jeszcze włożymy tą sałatkę w słoiki. To jest właśnie teraz najlepszy moment. No, w mojej tutaj nic nie trzeba robić. Proporcje są tutaj idealne. Teraz jedyna rzecz, jaka pozostała, to nakładamy sobie sałatkę w słoiki. Słoiki dowolne. Starajmy się tak nakładać, abyśmy za każdym razem trochę przemieszali, tak żeby tutaj mniej więcej równo wychodziło nam i ogórka, i papryki, no i oczywiście cebulki. Na końcu nam zostanie trochę tego soku, to oczywiście ten sok uzupełnimy sobie później w słoiki. Proszę bardzo, pierwszy słoik już mam tutaj uzupełniony. No to nakładamy teraz tak wszystkie słoiki, jakie mamy i możemy sobie nakładać w mniejsze, możemy sobie nakładać w większe słoiki. To już tutaj wszystko zależy od Was. No i proszę bardzo, wszystkie słoiki mam już zrobione tutaj do pełna, prawie pod samą szyjkę i zostało nam trochę jeszcze tutaj zalewy. Przemieszajmy sobie tutaj, jeszcze ewentualnie mogą być przyprawy na spodzie, pieprz, papryka i dolewamy sobie do każdego słoika. Proszę bardzo, no teraz pozostało tylko zakręcić słoiki i zaraz sobie zapasteryzujemy. Proszę Państwa, słoiki mam już w garku, standardowo na spodzie mamy szmatkę, woda tutaj wlana dzisiaj letnia, no bo ogórki nie były ciepłe, więc wody też tutaj gorącej nie mogliśmy sobie wlać. Oczywiście pod szyjkę i jak tylko woda się zagotuje, pasteryzujemy to na bardzo, bardzo małym ogniu, tak żeby ta woda sobie tylko delikatnie bulgotała. I będziemy to robić 15 minut. 15 minut w zupełności wystarczy. Widzimy się, jak będą ogórki zapasteryzowane. No i proszę bardzo, zapasteryzowane. Teraz pozostało tylko wynieść je do szopy, odczekać kilka dni. Już możemy je jeść, ale uwierzcie mi, za miesiąc, za dwa, za trzy, one dopiero nabierają prawdziwego smaku. No mam nadzieję, że film się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie mi w komentarzu. Pamiętajcie, zostawcie łapkę do góry. Jeżeli jesteś nowym widzem na moim kanale, zasubskrybuj mój kanał i pamiętajcie, playlista, robimy własne przetwory, no bo sezon ruszył pełną parą. A teraz życzę wszystkim dobrego wekowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!